Ludzki pomiot drogo za to zapłaci. Krew za krew, życie za życie. Loktar-Rogar! Ludzkie psy. Posmakujcie gniewu hordy!
Chociaż obecnie uniwersum Warcrafta wprowadziło wielu ciekawych i dobrze napisanych bohaterów, tak, wiem, równie wielu słabych, okej, macie rację, ale o nich będzie innym razem. Co zaś się tyczy tych dobrze wykreowanych, to i tak szczególnym sentymentem darzymy tych z czasów strategicznych odsłon Warcrafta, a zwłaszcza jego trzeciej części. Tak oto, w kampanii orków w dodatku do trójki we Frozen Throne, czyli Mroźnego Tronu lub w dawnym przekładzie w Tronie Mrozu, mamy możliwość brać czynny udział w założeniu Durotaru, nowej ojczyzny Hordy i ziemi obiecanej orków, która kończy ich wieloletnią tułaczkę i walkę o miejsce w nowym świecie. Kampania, która nie bez podstawy jest określana wstępem i taką przymiarką do World of Warcraft, wprowadziła nam postać Rexxara, potężnego Mognatala, łowcy cieni Rokhana, czy Pandarena Chena Gromowara, czyli Stormstouta. Jednak obok głównych bohaterów pojawili się i ci poboczni, którzy czasami nawet nie mieli rangi bohatera, jeśli mowa o typie jednostki. Jedną z takich postaci był Nazgrel, wtedy kapitan sił bezpieczeństwa Orgrimmaru i zaufany wojownik wodza hordy Thralla. Wielce zasłużony dla orków, chociaż początkowo miał zaplanowaną jeszcze większą rolę w lore, przede wszystkim w anulowanej przygodówce Władca Klanów. Nazgrel pochodził z klanu Mroźnego Wilka, a jego ojcem był słynny, wręcz legendarny wojownik Kashdrakor, walczący potężnym toporem Seratilem. Niestety nie wiemy, kiedy Nazgrel utracił swego ojca, a o samym jego rodzicielu, pomimo tego, że był legendarnym wojownikiem, poza imieniem i nazwą broni wiemy w zasadzie tyle, że ten zasłynął swą walecznością jeszcze na Drenorze w wojnie Krwawej Rzeki, która zakończyła się całkowitym wyniszczeniem klanu Mrocznej Blizny. Wielka szkoda, że tak mało wiemy o tym konflikcie. W zasadzie nawet nie jesteśmy pewni, czy ten wybity klan należał do ogrów, czy do orków, a więcej informacji o ojcu pozwoliłoby nam lepiej zrozumieć jego syna.
Kaszdrakora spotykamy natomiast na alternatywnym Draenorze razem z małym Nazgrelem, co może oznaczać, że w czasie otwarcia mrocznego portalu przez Medivha i sprowadzenia hordy na Azeroth, Nazgrel mógł mieć około 8 lat. A to z kolei może oznaczać dwie rzeczy. Albo jeszcze na Draenorze, podobnie jak innych zbyt młodych do noszenia broni orków, czarnoksiężnicy Guldana postarzyli sztucznie do wieku, nazwijmy to poborowego, albo przeszedł przez portal jako dziecko i dorastał już na wygnaniu w pokrytych śniegiem górach Alterac. Jeśli to pierwsze, był jednym z tych, u których gwałtowny rozwój nie spowodował szkód w psychice, bowiem ktoś nierozważny i porywczy nie zaszedłby tak daleko w hierarchii wojsk Thralla. Druga opcja mogłaby być bardziej realna, gdyby nie fakt, że czarnoręki Blackhand raczej nie zgodziłby się na zabieranie z sobą nieprzydatnych dzieciaków. Jak było faktycznie, nie wiemy, ale pewnym jest, że w którymś momencie Nazgrel trafił do jednego z obozów dla internowanych i spędził tam sporo czasu, aż do dnia, gdy wraz ze swymi ziomkami został wyzwolony przez nowego wodza hordy, Thralla. Jednak z tamtych czasów Nazgrel wyniósł wielką niechęć, żeby nie rzec nienawiść, wobec rodzaju ludzkiego i przymierza. Jednak pomimo swej niechęci był przede wszystkim żołnierzem i nigdy nie zdobył się na żadną samowolkę, by odpłacić ludziom doznane krzywdy. Nie. Nazgrel od samego początku był zaufanym wojownikiem Thralla, stając się dla swego wodza honorowym bratem krwi. Nazgrel wraz z innymi wojownikami Hordy stał wiernie u boku Thralla, gdy ten zdecydował się zaufać tajemniczemu prorokowi i wyruszyć za morze do Kalimdoru. Gdy faza trzeciej wojny weszła w decydującą fazę, Thrall powierzył Nazgrelowi obronę obozu orków u podnóża góry Hyjal. I chociaż marsz Archimonda był prawdziwie niszczycielski, a Eredar nie zostawiał po sobie nawet gruzów, a jedynie dymiącą głęboką dziurę w ziemi, Nazgrel zdołał przeżyć bitwę, by móc dalej podążać za Thrallem na jałowe ziemie pokryte czerwoną, spękaną skałą, gdzie młody wódz założył państwo orków, Durotar. Chociaż ludzie i orkowie odrzucili wzajemną nienawiść i walczyli ramię w ramię z demonami, ciężko było im nie wracać myślami do dawnych czasów i nie opierać swych obecnych decyzji i osądów na mrocznej przeszłości. Niektórzy orkowie byli źli za obranie sobie za dom wyjałowionej ziemi, chociaż ta przypominała ich dawny dom na Draenorze. Ludzie natomiast krzywo patrzyli na orków, bowiem Durotar może i nie był bogaty w florę i faunę, Ale za to miał złoża mineralne i wydawał się lepszy od obranych przez Jainę mokradeł, gdzie postawiła swą twierdzę Theramore. Jak widać, nikomu nie dogodzisz. Nazgrel również nie był zadowolony z postawy ludzi, uznając obecny rozejm jedynie za chwilowy i bardzo płytki sojusz, a prawdziwy pokój zaprowadziłaby jedynie ostateczna wojna z ludźmi. Brzmi to dość znajomo, prawda? Jak już jednak wspomniałem, prawdziwy żołnierz, a tym był właśnie Nazgrel, może mieć swoje zdanie, może nawet dzielić się nim ze swoim dowódcą, ale gdy przyjdzie rozkaz, wykona go, niezależnie od swego zdania. Nazgrel skoncentrował się zatem na rozwoju miasta i zapewnieniu bezpieczeństwa swym ziomkom. Jednak zajmowana przez niego wysoka pozycja dowódcy sił bezpieczeństwa Orgrimmaru miała też swoje minusy, a jednym z nich było przywiązanie do stolicy. Chociaż na pewno niejednokrotnie miał ochotę samemu udać się w niespokojne rejony, by rozwiązać sprawę za pomocą miecza i topora, musiał ograniczyć się jedynie do wydawania rozkazów. W powstającym mieście wszyscy mieli masę roboty i wciąż brakowało rąk do pracy. Dlatego też Nazgrel z nieukrywaną radością przywitał przybyłego do miasta Mognatala Rexxara, który po latach samotnej tułaczki zdecydował się ponownie skrzyżować swe losy z hordą. Na prośbę Nazgrela Rexxar uporał się z atakującymi karawany harpiami ze szczepu krwawopiórych, a zadowolony z jego usług ork powierzył mu również zbadanie aktywności ludzi u wybrzeża Durotaru, zlecając zgodnie z wolą wodza Thralla, aby misja miała na celu załagodzenie, a nie zaostrzenie kontaktów. Gdy jednak zwiadowcy Nazgrela utracili kontakt z posterunkiem orka Gartoka, w przeczuciu, że ludzie nie tylko naruszyli integralność terytorialną Durotaru, ale również mogli przypuścić atak zbrojny na posterunek orka, Nazgrel zdecydował się towarzyszyć Rexxarowi w podróży. Na miejscu okazało się, że ludzie faktycznie zniszczyli siedzibę orków, a Nazgrelowi nie pozostało nic prócz odpłacenia ludziom krwią za krew. Wraz z Rexxarem i łowcą cieni Rokhanem Nazgrel wybił najeźdźców i przygotował raport dla Thralla o możliwej inwazji. Po jakimś czasie okazało się, że za inwazją nie stali wcale ludzie Jainy, a jej ojca, wielkiego admirała Daelina Proudmoora, który wypowiedział Hordzie wojnę.
Dawne animozje wzięły górę, a Thrall z ciężkim sercem, dla dobra swego ludu, zdecydował się zakończyć szaleństwo ojca swej przyjaciółki. Chociaż oglądana naszymi oczami akcja koncentruje się na roli Rexxara, Nazgrel na pewno brał czynny udział w przygotowaniach do oblężenia twierdzy Theramore, a kto wie, może i miał okazję zatopić swój potężny topór w niejednym piechurze z Kul Tiras. Po zakończonym konflikcie Nazgrel nadal zarządzał siłami Orgrimaru, nadzorując ruchy wojsk zawsze wtedy, gdy zaszła taka potrzeba, jak w przypadku działań zapobiegawczych, gdy działania kultu płonącego ostrza demona z Modlora prawie doprowadziły do kolejnej bitwy między ludźmi a orkami. Działania te pokrzyżowała jednak Jaina Proudmoore i była strażniczka Tirisfal Egwina, zabijając demona i kończąc jego intrygi. Przez kolejne lata Nazgrel przebywał w pobliżu otoczeniu Thralla, w warowni Gromasza, służąc mu swą radą i wojennym doświadczeniem. Gdy demoniczny lord Kazzak ponownie otworzył mroczny portal, odtwarzając tym samym po latach drogę na Draenor, zwany teraz Rubieżą, czyli Outlandami, Horda i Przymierze wysłali do wyniszczonego świata swe ekspedycje. W końcu Nazgrel, po latach bardziej biernej niż czynnej pracy, mógł opuścić mury Orgrimaru i przejść przez mroczny portal. Chociaż nigdy nie był po drugiej stronie, Thrall rozumiał aż za dobrze, jak niebezpiecznym miejscem stała się Rubież. Dlatego też nie mógł wskazać nikogo innego niż Nazgrela, wojownika, któremu ufał jak bratu, aby powierzyć mu misję budowy pierwszego przyczółku hordy na półwyspie Piekielnego Ognia. Po przejściu przez portal i wycięciu sobie drogi przez hordę demonów, siły Nazgrela założyły warowny obóz na północy krainy, nazywając go od imienia wodza Thrallmarem. Szybko okazało się, że oprócz sił płonącego Legionu półwysep zajmują też splugawieni demoniczną krwią orkowie, zebrani w spaczoną hordę, która okupuje cytadelę Piekielnego Ognia. Nazgrel musiał prowadzić obronę Thrallmaru na dwa fronty. Najpierw, korzystając z pomocy przybyłych wraz z siłami Hordy i Przymierza poszukiwaczy przygód, nakazał im unieszkodliwienie artylerii Legionu, aby zapobiec ostrzałowi drewnianych palisad Thrallmaru, a następnie zniszczenie ich kluczowych jednostek i zamknięcie międzywymiarowych przejść zapewniających Legionowi posiłki. Po ograniczeniu liczebności demonów Nazgrel skupił się już na samej cytadeli, chwaląc wysłanników z Azeroth za zejście do najniższych poziomów twierdzy, gdzie odnaleźli Lorda Otchłani, dawnego pana rubieży, trzymanego w niewoli Magtheridona, którego krwi używano do przemiany orków w ich spaczone, piekielne wersje. Po zabiciu demona spaczona horda straciła źródło swej mocy, a Nazgrel z dumą nakazał nabić wielki łeb potwora na pal ustawiony przed Thrallmarem. Gdy Illidan Burzogniewny, czyli Stormrage, samozwańczy Lord Rubieży oraz jego poplecznicy zostali pokonani, Nazgrel nie wrócił na Azeroth, ale pozostał w Thrallmarze, nadzorując operację Hordy. Z rzadka, jedynie na krótkie okresy czasu powracał do swego ludu w Draenorze, co nie oznacza, że nie tęsknił za swym domem w świecie ludzi. Zawsze jednak na pierwszym miejscu stawiał obowiązki. Pomimo tego nie był w stanie ukryć swej radości, gdy zaproszono go do Durotaru na pierwsze od wielu, wielu lat obchody pradawnego święta orków, czyli festiwalu Koszark, który odbywał się kiedyś u podnóża ich świętej góry Oshu'gun na Draenorze. Wtedy też miał okazję spotkać się z dziećmi swego drogiego przyjaciela i wodza Thralla. Na tym kończy się historia Nazgrela, albo <laughs> wróć, nie kończy. Historia Nazgrela toczy się nadal. Ale czy dane nam będzie spotkać go jeszcze gdzieś poza Thrallmarem lub festynem? Czas pokaże. Na koniec, tak swoją drogą i na marginesie, czy tylko wam Nazgrel myli się z Nazgrimem? I nie chodzi tu tylko o podobieństwo imion, ale też o charakter. Nazgrim, którego losy śledziliśmy w Kataklizmie i Mgłach Pandarii, a po jego wskrzeszeniu i w kolejnych dodatkach, również był wiernym żołnierzem swego wodza i wykonywał wszystkie rozkazy, nawet jeśli ich nie popierał. Może, kto wie, tylko moje domysły. Wstępnie wybór Blizzarda padł właśnie na Nazgrela, ale że przymierze otrzymało swój odpowiednik w osobie nowo utworzonego admirała Tylora, dla równowagi orczy bohater też miał pewnie mieć podobnie długą historię. Gdyby jednak wybór padł na Nazgrela, jestem bardzo ciekawy, czy służyłby Garroshowi jedynie z obowiązku, czy mając na uwadze jego nienawiść do ludzi, przypadkiem również nie z przyjemności. A stając przed wyborem wierności jego dawnemu wodzowi i bratu krwi Thrallowi, czy obecnemu wodzowi Garroshowi, po czyjej stronie stanąłby Nazgrel? Co obstawiacie? Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a I możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.